Numer 15. Biokomputery i przechowywanie danych w DNA. Świat generuje dane szybciej, niż nasze obecne systemy przechowywania są w stanie nadążyć. Dlatego naukowcy zwracają uwagę na DNA jako medium do przechowywania. DNA może pomieścić ogromne ilości informacji w niezwykle małej przestrzeni i przetrwać tysiące lat, jeśli jest odpowiednio przechowywane. Naukowcy już zakodowali obrazy, filmy i dokumenty w syntetycznym DNA i odzyskali je idealnie. Dla porównania, wszystkie dane w internecie teoretycznie zmieściłyby się w pudełku mniejszym niż lodówka, jeśli byłyby przechowywane jako DNA. Jednocześnie naukowcy tworzą biologiczne komputery złożone z żywych komórek. Te systemy nie mają za zadanie zastąpić laptopów, ale mogą symulować choroby lub testować interakcje leków w sposób, w jaki komputery krzemowe mają z tym trudności. W przyszłości twój dysk przechowywania może dosłownie być żywy. Numer 14. Filmy, gry i aktorzy wirtualni generowani przez AI. Prawdopodobnie widziałeś już obrazy generowane przez AI w internecie, ale to dopiero rozgrzewka. Całe sceny filmowe i światy gier są teraz tworzone przez AI. W 2024 roku nastąpił przełom, który pokazał, że można wpisać zdanie i otrzymać realistyczny klip wideo wyglądający tak, jakby został nakręcony kamerą. Studia gier już testują stworzone przez AI środowiska, postaci, które improwizują dialogi oraz zwiastuny tworzone bez tradycyjnych zespołów animacyjnych. Wirtualni aktorzy nie są już tylko teorią. W niektórych krajach NA i prezenterzy wiadomości codziennie prowadzą transmisje, nigdy nie starzejąc się ani nie opuszczając zmiany. Hollywoodzkie studia eksperymentują z cyfrowymi dublerami kaskaderskimi, aby unikać niebezpiecznych scen akcji. Chcesz tego czy nie? Rozrywka zmienia się szybko, a do 2027 roku możemy zobaczyć pierwsze filmy w dużej mierze stworzone przez NA i na głównych platformach. Numer 13. Roboty domowe i autonomiczna automatyka domowa. Przez długi czas inteligentne domy oznaczały krzyczenie na głośnik, aby wyłączył światło. To się zmienia. Firmy wprowadzają teraz prawdziwe roboty do codziennych domów. Niektóre roboty kuchenne potrafią rozpoznawać przedmioty, chwytać przybory i pomagać w gotowaniu. Wielkie marki AGD inwestują miliardy w maszyny, które potrafią czyścić meble, organizować bałagan i zbierać rzeczy z podłogi. Małe roboty domowe już istnieją. Patrolują domy, zdalnie sprawdzają pomieszczenia i działają jako mobilne kamery bezpieczeństwa. Powstają też humanoidalne roboty asystujące, których celem jest wykonywanie podstawowych zadań fizycznych.
Jeśli ten postęp się utrzyma, posiadanie prostego robota pomocnika w swoim domu do 2027 roku może wydawać się tak normalne jak dziś posiadanie robota sprzątającego. Numer 12. Technologia klimatyczna i roboty do oczyszczania oceanu. Technologia klimatyczna eksploduje właśnie teraz. Dziesiątki miliardów dolarów napłynęły do startupów skupionych na redukcji emisji i oczyszczaniu planety. Niektóre zakłady już wychwytują dwutlenek węgla prosto z powietrza i zamykają go pod ziemią. Wielkie korporacje podpisują długoterminowe kontrakty na opłacanie tego wychwyconego węgla, mimo że jest to kosztowne, tylko po to, aby osiągnąć cele klimatyczne. Jednocześnie roboty są wypuszczane do walki z zanieczyszczeniem plastikiem. Systemy zainstalowane w rzekach łapią śmieci, zanim dotrą do oceanu. Testowane są także roboty morskie, które autonomicznie zbierają plastikowe odpady na morzu przez długie okresy. Idea jest prosta, ale potężna. Zatrzymać zanieczyszczenia na wczesnym etapie, oczyścić to, co już tam jest i pozwolić maszynom wykonać brudną pracę, której ludzie nie są w stanie zrobić na czas. Numer 11. Materiały samoleczące się. Wyobraź sobie to. Upuszczasz telefon, pojawia się paskudna rysa i od razu planujesz, jak ją ukryć pod etui. Następnego dnia budzisz się i ta rysa po prostu zniknęła. Brzmi jak science fiction, ale naukowcy już zamieniają to w rzeczywistość. Stworzyli specjalne tworzywa sztuczne, które mogą same się ponownie połączyć po przecięciu lub rozdarciu, niczym skóra gojąca ranę. Niektóre laboratoria posunęły się dalej, budując elektroniczną, bezpieczną skórę dla robotów, która potrafi naprawiać uszkodzenia, elastyczne obwody, które same naprawiają drobne pęknięcia oraz powłoki chroniące samochody i gadżety przed ścieraniem. Testowane są nawet materiały, które mogą się leczyć pod wodą, co jest ważne dla okrętów podwodnych, kabli głębinowych i sprzętu kosmicznego. Ponieważ naprawy na orbicie są niesamowicie kosztowne i niebezpieczne, materiały samoleczące się mogą pomóc satelitom i statkom kosmicznym działać nawet lata dłużej, bez konieczności ingerencji człowieka. Numer 10. Ekrany holograficzne bez gogli. Hologramy to już nie tylko efekt filmowy. Prawdziwe wyświetlacze holograficzne już istnieją i nie potrzebują gogli ani hełmów. Niektóre firmy pokazały ekrany, które projektują trójwymiarowe obiekty w przestrzeni otwartej, widoczne z różnych kątów. Nowe badania wykorzystują maleńkie diody LED i zaawansowaną optykę do załamywania światła i tworzenia realistycznej głębi. Szkoły medyczne testują hologramy, aby studenci mogli badać unoszące się przed nimi organy.
Producenci samochodów eksperymentowali z holograficznymi kokpitami wyświetlającymi ostrzeżenia bezpośrednio na przedniej szybie. Do 2027 roku holograficzne wyświetlacze mogą pojawić się w klasach, muzeach, arenach sportowych i wszędzie tam, gdzie trójwymiarowe obrazy rzeczywiście poprawiają zrozumienie. Numer 9. Leki zaprojektowane przez sztuczną inteligencję i hiperspersonalizowane terapie. Tworzenie nowych leków zwykle zajmuje dekadę lub więcej. Sztuczna inteligencja skraca ten czas dramatycznie. Zaawansowane modele już przewidziały struktury setek milionów białek, pomagając naukowcom zrozumieć choroby na poziomie, który kiedyś zajmował lata. Firmy farmaceutyczne teraz wykorzystują sztuczną inteligencję do projektowania cząsteczek, testowania ich potencjalnych zachowań oraz eliminowania nieudanych próbek jeszcze zanim zaczną się badania na ludziach. W historycznym wydarzeniu lek zaprojektowany przez sztuczną inteligencję został już zatwierdzony do leczenia poważnej choroby płuc. Jednocześnie medycyna staje się bardziej osobista. Terapie są dopasowywane na podstawie DNA pacjenta, wieku, stylu życia oraz biomarkerów. Zamiast zgadywać, co działa, lekarze zmierzają ku leczeniu zaprojektowanemu specjalnie dla ciebie. Numer 8. Interfejsy mózg-komputer. Interfejsy mózg-komputer brzmią ekstremalnie, ale stają się zaskakująco praktyczne. W ostatnich testach osoby z paraliżem były w stanie pisać całe zdania, wyobrażając sobie pisanie ręczne, z prędkością zbliżoną do normalnego pisania na klawiaturze. Niektórzy wolontariusze już kontrolowali kursory komputerowe, gry oraz robotyczne ramiona, używając tylko swoich myśli. Inne zespoły pracują nad przywracaniem mowy przez bezpośrednie tłumaczenie sygnałów mózgowych na słowa. Długoterminowy cel jest jasny. W miarę jak te systemy będą się rozwijać, sygnały mózgowe mogłyby bezpośrednio sterować urządzeniami, dając osobom z urazami rdzenia kręgowego lub chorobami neurologicznymi nowe sposoby komunikowania się, pracy i interakcji ze światem, bez potrzeby poruszania się czy mówienia. Numer 7. Implantowalne i nieinwazyjne ciągłe sensory zdrowotne. Urządzenia noszone już śledzą kroki i tętno, ale to tylko powierzchnia. Następna fala sięga głębiej, czasem dosłownie. Opracowywane są implantowalne sensory do ciągłego monitorowania poziomu glukozy, tlenu, hormonów i stanu zapalnego. Niektóre bezprzewodowe implanty mogą przesyłać dane zdrowotne przez skórę bez żadnych skanów czy kabli. Jednocześnie nieinwazyjne monitorowanie poziomu glukozy rozwija się przy użyciu laserów i czujników optycznych zamiast igieł. Szpitale testują systemy, które pozwalają lekarzom na zdalne monitorowanie pacjentów przez cały czas, nie tylko podczas wizyt kontrolnych.
Do 2027 roku opieka zdrowotna może przejść z trybu reaktywnego na zapobiegawczy, wychwytując problemy, zanim pojawią się objawy. Numer 6. Kwantowo przyspieszona sztuczna inteligencja. Dla odkrywania leków i nauki o materiałach. Komputery kwantowe są wciąż młode, ale już radzą sobie z problemami, z którymi tradycyjne komputery mają trudności. Ostatnie postępy przybliżyły naukowców do stabilnych, korygowanych błędów systemów kwantowych, które są niezbędne dla zastosowań praktycznych. Te maszyny są wykorzystywane do symulowania reakcji chemicznych, materiałów do baterii oraz katalizatorów na poziomie szczegółowości niedostępnym dla zwykłych superkomputerów. W medycynie symulacje kwantowe pomagają analizować, jak białka się zwijają i jak leki wiążą się na poziomie molekularnym. Celem nie jest zastąpienie zwykłych komputerów, ale wzmocnienie badań. W miarę rozwoju sprzętu narzędzia kwantowe mogą cicho przekształcać naukę za kulisami. Numer 5. W pełni autonomiczne floty dostawcze i ruch sterowany przez C. Bezobsługowa dostawa już odbywa się na ograniczonych obszarach i szybko się rozwija. Autonomiczne samochody, ciężarówki i pojazdy magazynowe są testowane na drogach publicznych oraz w centrach logistycznych. Lotniska już korzystają z samojezdnych maszyn do nieprzerwanego transportu ładunków. Niektóre miasta eksperymentują z systemami ruchu sterowanymi przez sztuczną inteligencję, które w czasie rzeczywistym dostosowują światła, by ograniczyć korki. Przełom nastąpi, gdy wszystkie te systemy zaczną wymieniać dane. Drogi, pojazdy i sygnalizacja świetlna współpracujące razem mogą uczynić dostawy szybszymi, tańszymi i bezpieczniejszymi. Jeśli testy przebiegną pomyślnie, duże autonomiczne sieci dostawcze mogą stać się normą w głównych miastach do roku 2027. Numer 4. Inteligentne okulary zastępujące smartfony. Inteligentne okulary wreszcie dojrzewają. Wczesne wersje oferują już kamery, polecenia głosowe i podstawową pomoc SI. Nowsze modele wyświetlają wirtualne ekrany do filmów, pracy i gier bezpośrednio przed Twoimi oczami. Zestawy do rzeczywistości mieszanej pokazały, jak aplikacje mogą istnieć w Twoim otoczeniu zamiast na ekranie telefonu. Głównym celem jest teraz zmniejszenie rozmiaru technologii, poprawa żywotności baterii i sprawienie, by okulary były na tyle wygodne do codziennego użytku. Do roku 2027 nie chodzi o całkowite porzucenie telefonów, lecz o przeniesienie codziennych zadań, takich jak wiadomości, nawigacja i tłumaczenia, w pole widzenia, aby nie trzeba było patrzeć w dół na ekran przez cały dzień. Numer 3, 6 grama i satelitarne sieci telefoniczne. Nawet zanim 5G zostanie w pełni wdrożone wszędzie, badacze już przygotowują fundamenty pod 6G. Celem są szybsze prędkości, niższe opóźnienia i lepsze wsparcie dla sztucznej inteligencji i usług chmurowych.
Jednocześnie satelity zaczynają łączyć się bezpośrednio z normalnymi smartfonami. Testy już pokazały działające rozmowy wideo i wiadomości z przestrzeni kosmicznej bez specjalnego sprzętu. Główne sieci planują oferować tekstowanie i usługi ratunkowe zasilane przez satelity. Jeśli to się odpowiednio rozwinie, rok 2027 może oznaczać początek prawdziwego globalnego zasięgu, obejmującego również odległe obszary, które nigdy nie miały wież komórkowych. Numer 2. Agenci C, którzy potrafią planować, działać i wykonywać zadania. Sztuczna inteligencja wychodzi poza czat i wkracza w działanie. Nowe systemy potrafią rezerwować loty, przeszukiwać internet, zarządzać kalendarzami, pisać e-maile i wykonywać zadania programowe przy minimalnym nadzorze. W programowaniu agenci SI mogą generować kod, testować go, naprawiać błędy i automatycznie powtarzać ten proces. Firmy testują systemy SI do obsługi klienta, zwrotów i harmonogramów. Ludzie wciąż nadzorują proces, ale zakres pracy się zmniejsza. Do roku 2027 wiele rutynowych zadań cyfrowych może odbywać się cicho w tle, podczas gdy ludzie po prostu określają cele, a SI zajmuje się kolejnymi krokami. Numer 1. Energia fuzyjna i nowej generacji. Czysta energia. Energia fuzyjna ma na celu odtworzenie procesu, który napędza Słońce, łącząc atomy w celu uwolnienia ogromnych ilości czystej energii. Przełomowe odkrycie udowodniło, że reakcje fuzyjne mogą wytwarzać więcej energii niż ta użyta do ich zapoczątkowania. Ośrodki badawcze na całym świecie ścigają się teraz, aby poprawić efektywność, powtarzać reakcje konsekwentnie oraz budować materiały zdolne przetrwać ekstremalne ciepło. Energia fuzyjna jeszcze nie jest gotowa do zasilania miast, ale momentum jest realne. Jeśli postęp się utrzyma, 2027 rok może przynieść większe reaktory testowe i częstsze demonstracje, że fuzja może działać poza laboratorium. Jeśli dotarłeś aż tutaj, podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. A jeśli chcesz utrzymać swój umysł zajęty, sprawdź wideo na ekranie właśnie teraz. Dziękujemy za oglądanie.